Witam. Kolejne odpalenie. Tym razem Commodore O S. Zobaczymy, jak to się bujnie. Pokazał się już kursor, proszę bardzo. Super. Trzeba mu <clears throat> sieć podłączyć, a będzie widział sieć.
Welcome to Commodore O S Vision.
O, gada. Zagadał.
To use Commodore O S Vision, you agree to the following terms.
Tak, wszystko macie.
Turning on the Commodore O S animated wallpaper.
Nie, no nie będę sprawdzał poprawności. Jest. Dobra, tylko zobaczmy, czy mamy gdzieś tutaj wiwkę. To jest Bluetooth. O, dziwne, bo nie widzi karty sieciowej. Nie, zaraz będzie. Nie, jest internet. Dajcie Państwo chwileczkę, wrzucę mu neta, moment. Internet już jest podpięty. Zmieniamy klawiaturkę. Czy możemy ją zmienić? Hmm. Cholera wie. Nie. W tej chwili chyba nie możemy zmienić. No nic, lećmy dalej. Next. Tak, użyję całego dysku. Zamiast dziesiątki wstawiamy Commodore O S dla nowego właściciela. Co on teraz chce? Tak, oczywiście. Tylko zaraz, który ja wybrałem dysk? Dobra, ok. Next, start. <clears throat> Tak, kontynuuj. I po instalacji odpalę się ponownie. Już jestem po instalacji Commodore O S na Lenovo. Instalował się około czterdzieści minut system.
Odpala się trochę szybciej niż na poprzednich platformach. Być może procesor.
Consider changing your password.
A, jest taka też sprawa ciekawa. E, domyślny password po instalacji to jest C równa się. OK. Oczywiście password możemy zmienić. OK. Close, dobra.
These keyboard shortcuts will help you navigate the system and use the more advanced features of Commodore O S Vision.
Podpowiada nam coś.
You might find these tips and suggestions useful.
OK. No i to tyle już na dzisiaj. Udało się zainstalować. Bardzo się cieszę. Jutro zmienię tylko password i doinstaluję trochę nowości. I mam nadzieję, że właściciel nowego Commodore będzie zadowolony. To by było tyle. Serdecznie pozdrawiam. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.